Przychód nie ma żadnego znaczenia. Fajnie jest pochwalić się na konferencji, jaki miałeś przychód, pokazać screeny ze swojego sklepu, screeny z konta bankowego, ale to nic nie mówi o kondycji firmy. Przychód daje złudne poczucie skali i to, że firma się rozwija i jest w świetnej kondycji. Widzisz, ja w 2009 roku, jak zaczynałem swój biznes, wygenerowałem przychód na poziomie 1 miliona złotych w ciągu pierwszego roku. I wydawałoby się to naprawdę niesamowitym sukcesem, ale mój zysk wyniósł zaledwie 350 tysięcy złotych. Oczywiście, że zysk na poziomie 350 tysięcy złotych to jest niesamowity wynik, szczególnie jeżeli dopiero zaczynasz w biznesie, ale to nie jest milion złotych, a milion złotych oczywiście brzmi jak wielki sukces. Aktualnie moja firma robi 4 miliony przychodu na poziomie 2 milionów zysku, co można sobie sprawdzić i potwierdzić w KRS-ie. Biznes szkoleniowy to nie jest SaaS, to nie jest firma usługowa, to nie jest firma, która coś produkuje. Oczywiście, jeżeli masz firmę produkcyjną, to bardzo często lepiej nie wykazywać zysku po to, żeby budować ekspansję. Dam Ci przykład mojego znajomego, który miał dosyć dużą firmę transportową. Zamiast wykazywać zysk, wolał zainwestować te pieniądze. Wolał wziąć leasing na kolejne samochody, kolejne naczepy. W ten sposób kumulował majątek w firmie. W ten sposób firma cały czas rosła, generowała coraz to większe przychody i te zyski były ponownie reinwestowane w rozwój firmy, przez co nie musiał płacić tak dużych podatków, a kumulował majątek w firmie.